Po hejnale. Europa Środka.
Paweł Lekki, dzień dobry. Witam Państwa w naszym magazynie. Dziś powiemy o tym, że Węgrzy najchętniej się pobierają wśród wszystkich państw Unii Europejskiej. Gdzie tkwi tajemnica?
Młodzi Węgrzy marzą o stabilizacji, marzą o założeniu rodziny, marzą o związaniu się na stałe z drugą osobą. No i te wartości tradycyjne widać ewidentnie w tych statystykach.
A sto lat temu, proszę Państwa, nasi dziadowie nieźle oberwali od Węgrów. Był to mecz naszej piłkarskiej reprezentacji. Po raz pierwszy rozegrany przed własną publicznością i to w Krakowie, ale przegrany.
Na boisko Cracovii wybiegli między innymi najwięksi wówczas gwiazdorzy polskiej piłki Józef Kałuża, który dziś jest patronem ulicy, przy której znajduje się stadion Cracovii, oraz Henryk Reyman, który został patronem stadionu Wisły Kraków.
A z naszym gościem już za moment porozmawiamy o nowym, starym rządzie na Węgrzech. Europa Środka po hejnale. Zapraszam. A w naszym studiu pan profesor Maciej Szymanowski, dyrektor Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
No tak powiedziałem, nowy, stary rząd w, na Węgrzech. Viktor Orban po raz piąty pełni funkcję premiera. No i przemawiając w parlamencie powiedział, że Węgry nie zablokują sankcji unijnych wobec Rosji, jeśli nie zagrożą one ich bezpieczeństwu energetycznemu. Coś się zmieni, czy nic się nie zmieni? Bo ta retoryka przed, e, no, przed wyborami musiała być ostra, była niesłychanie ostra, no ale dalej chyba słyszymy ten sam przekaz.
Nie do końca. W parlamencie, kiedy przemawiał pan premier Orban, zarysowując program swojego kolejnego rządu, jednak mówił o tym, że będą musiały ulec zmianie kierunki dostaw surowców, głównych surowców energetycznych. No i tutaj trafiamy na, trafiamy na pewien problem pod tytułem Chorwacja, pod tytułem połączenia gazowe i ropociągi. O ile wbrew pozorom, jeśli chodzi o dosyć szybkie podłączenie Węgier do gazociągów, do zwiększenia ilości gazu, które przez wyspę Krk e, chorwacką mogą płynąć na Węgry, bo chętni są do inwestycji i Chorwaci, i, i chociażby Bośnia i Hercegowina sto milionów euro za, za, zadeklarowała.
To z ropą jest gorzej.
To z ropą jest gorzej, tutaj chętnych nie ma. Koszt został oszacowany na siedemset pięćdziesiąt milionów euro takiej inwestycji, a Unia Europejska na temat jakiejś dotacji jakiejkolwiek milczy.
Czy to znaczy, że Węgry rozgrywają tę sprawę szóstego pakietu sankcji? No bo embargo na ropę jest elementem tego, e, tego pakietu, który jest potrzebny bez wątpienia i to szybko, żeby powstrzymać Rosję. Ale czy chcą ugrać to, żeby Komisja Europejska odblokowała choćby krajowy plan odbudowy. Polska też go jeszcze nie otrzymała, żeby można było przeznaczyć te pieniądze na reformę infrastruktury energetycznej?
To na pewno tak, ale z drugiej strony Komisja Euro, ta sama Komisja Europejska, o której rozmawialiśmy przed chwileczką, w, używa tego przykładu Węgier, ale również Czech, Słowacji do tego, żeby zablokować tak naprawdę, żeby poka- pokazać winnych, dla, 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 z powodu których tego szóstego pakietu wciąż nie może być.
Panie profesorze, z jednej strony to są interesy i ja to wszystko rozumiem, to są pieniądze, to jest bezpie- bezpieczeństwo energetyczne, no ale są, no ja wiem, nadużywane często w Unii Europejskiej słowo wartości, ale no z punktu widzenia takich wartości czysto moralnych, no to lepiej by było, żeby Węgry nie blokowały tego, tego, tego pakietu sankcyjnego.
Bez wątpienia, ale to też, to też nie są tylko Węgry i też umówmy się szczerze, że to nie Węgry są odpowiedzialne za te bezzębne sankcje, które spadły na Rosję, tak? Te historyczne wielkie sankcje Unii Europejskiej. Pamiętamy broń atomową w postaci SWIFT-u, który się okazało, że nie obejmuje blokady tak, SWIFT-u bankowego, który się okazało, że nie obejmuje jednak akurat tych dwóch największych banków.
No, Sberbank czeka w tym szóstym pakiecie, ale banku Gazpromu nie widać tam.
Pamiętamy, że płatności rublowe zostały w rublach zostały zakazane, a jednocześnie sama Komisja Europejska wydała instrukcję, jak obchodzić te sankcje, <laughs> które sama nakazała.
No to rzeczywiście zadziwiająca historia. Ale wróćmy, wróćmy do, do Orbana, do jego planów na najbliższe cztery lata. On w parlamencie powiedział, że Węgry chcą zostać w Unii Europejskiej, ale, ale poszukują sojuszników w celu przeprowadzenia poważnej reformy wspólnoty. No i to jest zamierzenie tyleż ambitne, co chyba mało prawdopodobne, bo mam wrażenie, że ten głos płynący z naszej części Europy odbija się o, o, o tych wielkich mocarzy, którzy mają zupełnie inną wizję. Francja, Niemcy.
To na pewno tak, natomiast też nasza część Europy i, i, i zwolennicy unijności w Unii, to znaczy nie, nie, nie deptania e, traktatów, mają przynajmniej większość blokującą, także myślę, że tutaj nie należy być takimi pesymistami. Jesteśmy w stanie, jak sądzę, przy udziale istotnym naszej części Europy zablokować.
A, ale prezydent Macron marzy o tym, żeby natychmiast już zreformować traktaty i żeby nie trzeba było, można będzie przegłosowywać.
No tak, ale reforma traktatów musi się odbyć jednogłośnie, także to, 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 to są tylko takie zapowiedzi.
No to panie profesorze, to jaka będzie ta przyszłość najbliższa Węgier, jak, jak oni będą w Unii Europejskiej funkcjonować i jak będą się odnosić do tych sankcji, do Rosji, do Ukrainy?
Po składzie rządu, po tym, że mamy dwa nowe ministerstwa, widać, że Węgry się ewidentnie przygotowują na trudne czasy w gospodarce.
Na trudne czasy w gospodarce, no i bez wątpienia mają rację, bo <laughs> te trudne czasy są. Mamy wojnę, mamy wojnę gospodarczą także, bo z jednej strony ta gorąca na Ukrainie, ale z drugiej ta gospodarcza z Rosją. Sądzi pan, że gdyby Węgrzy, no wyobraźmy sobie taką sytuację, Unia ustępuje, daje im te pieniądze, oni reformują swoją infrastrukturę, zmieniają tak, by ten gaz i ropa płynęły już z innych źródeł, a nie z Rosji. Sympatia do Rosji na Węgrzech jest na tyle silna, że, że dalej będą stali po tamtej stronie?
Nie ma czegoś takiego jak, jak wielka sympatia na Węgrzech w, w kierunku Rosji.
No ja, ja sam wypowiadając te słowa się zastanawiałem nad tym, bo doświadczenia Węgrów z, z Sowietami straszne.
Żadne badania tego nie pokazują.
Ktoś jednak zniszczył potężnie Budapeszt, ktoś zdusił powstanie, no ale z drugiej strony no, czasami jak słucham Viktora Orbana, to mam wrażenie, że jest ta sympatia.
No, być może Viktor Orban po prostu mówi głośno to, co inni mówią bardziej ściszonym głosem. To jest nie tylko polityka Węgier, to jest na pewno Austrii, na pewno Niemiec, na pewno, na pewno Czech i Słowacji w dużym stopniu, która bardzo stara się odsunąć od siebie no, potężne inwestycje w infrastrukturę gazową i, i ropociągi w momencie, kiedy Unia Europejska, pamiętajmy o tym, nie chce y, zmienić definicji, że to są tylko paliwa przejściowe i za dziesięć lat będzie trzeba to wszystko zamykać.
Czyli co? Czyli tak naprawdę to ci wielcy chowają się trochę za Budapesztem. To ciekawe. E, ale tak to wygląda. Pan profesor Maciej Szymanowski, dyrektor Instytutu Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Pięknie dziękuję, panie profesorze.
Kłaniam się nisko, dziękuję.
Po hejnale. Europa Środka.
A teraz, proszę państwa, naprawdę ciekawa rzecz. Jak wynika z opublikowanych kilka dni temu, opublikowanego kilka dni temu raportu Unijnego Urzędu Statystycznego Eurostat, w dwa tysiące dwudziestym roku na terenie Unii Europejskiej zawarto prawie półtora miliona małżeństw. E, najmniej par stanęło na ślubnym kobiercu we Włoszech, a najwięcej, i tu uwaga, na Węgrzech. Justyna Majchrzak.
Ta tendencja utrzymuje się w kraju nad Balatonem już od jakiegoś czasu. Od kilku lat rośnie tam liczba zawieranych małżeństw, ale i rośnie wiek nowożeńców.
Ten wiek wzrasta i rzeczywiście wzrósł skokowo w ostatnich latach.
Mówi Anna Butrym, hungarystka, autorka kanału na YouTube Węgierska Randka.
Przeciętna, jeśli chodzi o wiek dla mężczyzn, to jak temperatura zdrowego człowieka trzydzieści sześć przecinek sześć, u kobiet trzydzieści trzy i pół roku, natomiast ten wiek cały czas oscyluje wokół trzydziestki.
Według badań Eurostatu współczynnik zawieranych małżeństw na Węgrzech wyniósł w dwa tysiące dwudziestym roku siedem na tysiąc osób. Węgrzy są pod tym względem w europejskiej czołówce, a jak wyjaśnia socjolog Uniwersytetu Warszawskiego doktor Justyna Pokojska, powodem tego może być wyznawany przez Węgrów system wartości, zbieżnych zresztą z kursem politycznym.
Te wybory polityczne Węgrów odzwierciedlają też ich poglądy na życie. No, młodzi Węgrzy marzą o stabilizacji, marzą o założeniu rodziny, marzą o związaniu się Na stałe z drugą osobą. No i te wartości tradycyjne widać ewidentnie w tych statystykach.
Te marzenia wspierane są też przez państwo i politykę prorodzinną.
Według badań tu jest absolutna korelacja między tą polityką, a właśnie zawieraniem małżeństw i powiększaniem rodziny o kolejne dzieci. To są na przykład bezzwrotne ulgi związane z kupnem mieszkania czy domu, budową, odnawianiem takich mieszkań, jak i zapomogi przysługujące w przypadku posiadania dzieci. Wśród respondentów jednego z badań okazało się, że bardzo wiele par bierze pod uwagę czynniki zewnętrzne, kiedy myśli o tym, dlaczego mieliby zawrzeć jednak związek małżeński, i na pierwszym miejscu znalazły się właśnie oferowane przez państwo ulgi i zapomogi.
I chociaż można by tutaj pomówić Węgrów o pewną interesowność, służy ona interesom państwa, bo daje szansę na odwrócenie procesu niżu demograficznego.
Po hejnale. Europa Środka.
I teraz, proszę Państwa, piękne wspomnienie sprzed wieku, piękne, ale smutne. Dlaczego? Bo to była jednak katastrofa. Dokładnie sto lat minęło od pierwszego meczu piłkarskiej reprezentacji Polski rozegranego przed własną publicznością. Działo się to czternastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w Krakowie. Biało-czerwoni zmierzyli się z doskonałym wówczas zespołem Węgier, no i No i, no i przegrali zero trzy. Michał Strzałkowski.
Obie reprezentacje zmierzyły się na stadionie Cracovii, choć kolebką polskiej piłki nożnej był Lwów, gdzie powstały pierwsze piłkarskie kluby, to Kraków szybko stał się futbolową stolicą Polski. Mecz w Krakowie miał być rewanżem za pierwszy w historii mecz polskiej reprezentacji, przegrany z Węgrami w Budapeszcie zero do jednego w grudniu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. W maju tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku od początku było wiadomo, że to też będzie trudny mecz, bo Węgrzy należeli wówczas do czołowych drużyn piłkarskich świata. W polskiej kadrze zagrali głównie zawodnicy Wisły i Cracovii, wzmocnieni pojedynczymi piłkarzami Jutrzenki Kraków, Makabi Kraków, Polonii Warszawa oraz Pogoni Lwów. Na boisko Cracovii wybiegli między innymi najwięksi wówczas gwiazdorzy polskiej piłki Józef Kałuża, który dziś jest patronem ulicy, przy której znajduje się stadion Cracovii, oraz Henryk Reyman, który został patronem stadionu Wisły Kraków. Mecz od początku nie poszedł po myśli biało-czerwonych, już w czwartej minucie padła bowiem bramka samobójcza i Węgrzy prowadzili jeden do zera, a szesnaście tysięcy kibiców na stadionie Cracovii jęknęło z rozpaczy. Tuż przed przerwą na dwa do zera podwyższył Mihály Solti, a po przerwie ten sam zawodnik ustalił wynik spotkania na trzy do zera dla Węgrów. I choć porażka była dotkliwa, to po tym meczu w Polsce zaczęła się wielka moda na futbol.
Co ciekawe, ostatni mecz przed wybuchem drugiej wojny światowej Polacy rozegrali także z Węgrami, wówczas wicemistrzami świata. dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku mecz na Stadionie Wojska Polskiego w Warszawie znów zaczął się fatalnie, bo po zaledwie trzydziestu minutach Polacy przegrywali zero do dwóch. Ale potem sytuacja się odmieniła. Biało-czerwoni zdobyli aż cztery bramki i ostatecznie wygrali cztery do dwóch. Kolejny mecz polska reprezentacja rozegrała dopiero niemal osiem lat później, jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Przegraliśmy wówczas w Oslo z Norwegią jeden do trzech.
I to wszystko w naszym magazynie. Paweł Lekki, do usłyszenia.
Na audycję zaprosił Instytut Współpracy Polsko-Węgierskiej imienia Wacława Felczaka. Po hejnale. Europa Środka.